Na co dzień zajmuję się pozycjonowaniem stron internetowych i reklamą na Facebooku oraz Google, czyli szeroko pojętą reklamą w internecie. Ze sportami walki to jestem związany od dłuższego czasu i dosyć regularnie trenowałem jeszcze parę lat temu, ze względu na to, że po prostu miałem więcej czasu. Kiedy jakby założyłem własną działalność, tak naprawdę brakowało czegoś. Gdzieś tam trzymałem 3-4 tygodnie dietę, później znów wracałem do złych nawyków, praca przy komputerze, mało ruchu. Jeszcze pół roku temu zacząłem ważyć, ważyłem 138 kg. No i to mnie tak zmotywowało trochę, żeby wrócić mocniej do tych treningów i pomysł Biznes Boxing Polska idealnie jakby się w to wpasował. Ale od 3-4 miesięcy trzymam się mocno zdrowych nawyków żywieniowych, wróciłem mocniej do treningów, trenuję 6-7 razy w tygodniu. No i dzięki temu zgubiłem już około 20 kg. Oprócz tego, że Biznes Boxing Polska to jakby też moje zainteresowania, czyli boks i to, czym zajmowałem się sporo lat. Dodatkowo chęć pomocy i pomoc. Udało się zebrać fajną zbiórkę dzięki swoim kolegom, przyjaciołom. To mnie też motywuje, żeby wystąpić i dać dobrą walkę. Jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim za zbiórkę i widzimy się w ringu.